Witamina D należy do witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Jej receptory znajdują się w wielu różnych tkankach, włączając w to tkankę tarczycy. Oprócz tego jest istotna dla funkcjonowania układu odpornościowego. Witamina D reguluje namnażanie się i różnicowanie komórek, a także zmniejsza produkcję substancji prozapalnych. Poza tym witamina D determinuje właściwe funkcjonowanie układu endokrynnego, nerwowego czy mięśniowego. Źródłem witaminy D jest przede wszystkim synteza skórna w miesiącach letnich, natomiast od września do kwietnia zalecana jest jej suplementacja. W celu ustalenia odpowiedniej dawki warto wykonać badanie stężenia aktywnej postaci witaminy D. Optymalny wynik to trzydzieści do pięćdziesięciu nanogramów na decylitr, jednak badania naukowe wskazują na korzystne efekty wyższego stężenia u osób z chorobą Hashimoto, pięćdziesiąt do siedemdziesięciu nanogramów na decylitr.